Halo, hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Kubol, witam was w takim, to można powiedzieć, poradniku. Yy, oczywiście jak to u mnie yy, bardziej na kanale mnie nie ma niż jestem, ale postanowiłem nagrać taki poradnik, bo na YouTubie raczej nic takiego nie ma, przynajmniej yy, nie było w momencie, kiedy ja to szukałem i z tego co wiem nadal nie ma, bo specjalnie sprawdzałem ostatnio. A mianowicie, witam was w poradniku do G T A Online, do zwiadu Cayo Perico, czyli jak dobrze uniknąć ochroniarzy podczas zwiadu, bo yy, może nie, nie, może nie każdemu chce się próbować sposobów i tak dalej, to ja po prostu wam tutaj pokażę. I też tutaj yy, nie mogę podziękować, nie mogę nie podziękować Adrianowi, który yy, mi, te, mnie tego nauczył, bo gdyby nie on, to bym dalej tego samodzielnie nie robił. Ale dobra, zacznijmy, bo czas mnie goni. Yy, tak, tutaj na początku jak przyje, przylecimy na wysepkę, przy wejściu mamy taki motocykl, to najlepiej polecam wziąć jego, bo będzie najszybciej się tam dostać, gdzie mamy się dostać, ale uwaga! Motocykl będzie dostępny tylko raz, czyli jak was, czyli jak was ochroniarze złapią, to musicie iść tą samą drogą, yy, tylko że samochodami, co zajmie trochę dłużej, lub na piechotę, to jest absolutnie tragicznym pomysłem, ale dobra. Zacznijmy, jedziemy sobie tutaj, normalnie drogą, potem skręcamy sobie tutaj, bo normalną drogą nie możemy, bo są kamery, czasami taki przydupa ochroniarz pana Rubio przyjdzie i będzie, yy, tak, yy, tak się czasami zdarza, to jest yy, nic strasznego, po prostu teraz wsiadamy, jedziemy dalej. Do tego momentu yy, tutaj możemy sobie jeździć spokojnie, ochroniarze nas tutaj nie zobaczą. Yy, Okej, co tutaj ochrona robi? Nieważne. Ale tutaj na mapie, jak widzicie, widać kamerę. Jak widzicie tą kamerę, to bardzo dobrze, to, to oznacza, że bardzo dobrze jedziecie i ta kamera nam nic nie zrobi. Możemy sobie na spokojnie jechać. Yy, tutaj widzimy bramę, to w nią wjeżdżamy. Yy, tutaj skręcamy w lewo. I tutaj, kochani widzowie, zaczynają się problemy, bo tutaj pozostawiamy motocykl, idziemy tutaj w prawo yy, trawką. O, nie ma tego ochroniarza, co mnie zawsze denerwował, bo ostatnie dwa dni miałem tutaj ochroniarza, który sobie stał.
Tutaj na spokojnie widzowie sobie idziemy. I tutaj zaraz będą e, największe widzowie problemy, ale nie ma problemów, których nie można rozwiązać, przynajmniej podczas tego zwiadu. I teraz widzicie tego ochroniarza na wprost, do którego jakby się zbliżam. Musimy się trochę tutaj postać w tym, w tym oto miejscu. Możemy sobie podejść bardzo blisko, nawet do tej tutaj bramy. I musimy poczekać, jak on się parę razy poobraca, bo znając moje szczęście, akurat jak będę szedł, to się odwróci. Kurde, bym przeszedł teraz, ale wolał. No, na pewno nie idziemy, jeszcze nie, jeszcze poczekamy parę razy, jak się chłop odwróci. Bo teraz jest iść niebezpiecznie. Na pewno nie idziemy, jak jest odwrócony tak. Na pewno nie. A na pewno tym bardziej nie idziemy, jak jest odwrócony tak. Czekamy, jak on się odwróci. Idziemy teraz. I nie główną drogą tak jak ja kiedyś, tylko idziemy sobie normalnie tędy, kochani widzowie. Dobra. Najtrudniejszą część tego to zwiadu mamy za sobą. Teraz yy, wskakujemy do tej wody, ale to za chwilę, bo się, bo się ziomek na nas patrzy. Się patrzy albo się nie patrzy, nie wiem, zaraz, zaraz widzowie zobaczę. Tak, się patrzy, nie możemy tutaj pod żadnym pozorem skoczyć do tej wody. Dobra, teraz jak jest odwrócony, można wskoczyć do wody, można sobie tu normalnie podbiec. I teraz widzowie sobie płyniemy normalnie wodą, nie powinno się nam nic stać. Yy, wiem, że możecie nie rozumieć, co ja do was mówię. No ale to po prostu róbcie to, co ja, a wam to pomoże, uwierzcie mi. Tutaj na spokojnie sobie płyniemy. Gdzie mogą być problemy, a, a, a wiem, że będą, bo jeżeli ochroniarza nie było tam, gdzie mówiłem, to będzie tam, gdzie może mnie przyuważyć. I niestety cały ten odcinek może być, że tak powiem, brzydko, ale, ale normalnie nie będę trzymał słów. Cały ten odcinek może być do wyjebania, widzowie. Ale miejmy nadzieję, że nie. Tfu, tfu, tfu. I, i zwracajcie uwagę na, na otoczenie, na otoczenie, gdzie płyniecie. Pamiętajcie, jeżeli widzicie tam w, w oddali to takie duże, to znaczy, że płyniecie w bardzo dobrym kierunku.
Dobra, płyniemy sobie tutaj do tego portu. Tutaj się nie bójcie, ja się na początku przestraszyłem, że, że ktoś się drze i że jest po zwiadzie i że jest ogólnie tragedia. No. Dobra, czekamy, bo tu aż się ziomek odwróci, bo... O kur... ten ziomek tu idzie, dobra. To ja może wskoczę do wody. Bo ten ziomek tu niebezpiecznie łazi. No ziomuś, no odwróć się, bo ja nie mam tlen ograniczony. No się typie odwróć, żeż. Kurde, trzeba poczekać, jak on będzie wracał. Uważajcie na niego, bo ja parę dni temu miałem przykrą niespodziankę. Chłop się wziął i na mnie się patrzył, ale wraca. Już także zaraz wyskakujemy i działamy dalej. Dobra, hop, na spokojnie. Teraz idziemy tu i, i omijamy go na spokojnie, żeby nas nie, nie usłyszał. Idziemy sobie za tą naczepę. Elegancko. Uważamy też na tą kamerę, żeby nas nie przyuważyła. Dobra, teraz spokojnie biegniemy przez tą ulicę. I widzowie, tak naprawdę mamy już zwiadzik gotowy. Teraz sobie tylko na spokojnie biegniemy do żółtej kropeczki. Auto jedzie, przebiegamy szybko, co by nas nie przyuważyli, typu <gasps> on lata po zakazanych terenach. I teraz już widzowie mamy zwiad tak naprawdę zrobiony. Wystarczy dobiec i do wieży i zhakować rzecz, którą musimy zhakować, no, czyli tam takie pudełko, które wam w tym odcinku również pokażę. No, widzowie, biegniemy na spokojnie, tutaj nam już nic nie zrobią.
I pamiętajcie też, że przynajmniej z moich obserwacji wynika, że yy, yy, z moich obserwacji też widzowie wynika, że może być różny układ ochroniarzy. Jak wam mówiłem, jak szedłem tam obok tego punktu kontrolnego, yy, to stał tam niedaleko koleś, a nie, nie było go na tej ulicy tam, co, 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 co szedł wcześniej, co wam mówiłem, żeby, co był przy tej wodzie, on tam robił taką trasę, to jego tam na przykład wczoraj nie miałem. Tylko
The signal box could have moved since you were last here, Capitan.
czemu gościu jest tak niebezpiecznie blisko, ja się pytam do jasnej cholery.
Upstairs, downstairs. You will need to look around.
Ale nie powinien nas zauważyć, także widzowie, na spokojnie. Chodź tu. Jak wi-, yy, teraz widzowie, to pudełko, o którym wam mówię, może być albo tam na środku, w tym przypadku go nie ma, czyli wspinamy się po drabinie, będzie gdzieś, że tak powiem, za dwie drabiny. Autko sobie jedzie, ale to no spokojnie, nie przejmujemy się już nic, niczym, widzowie. Jesteśmy u siebie w domu. Yy, te, yy, to yy, potrzebna nam, że tak powiem, rzecz będzie, będzie gdzieś zaraz tutaj. Może na szczycie tej wieży, może być za chwilę. To może być w różnych miejscach, ale zawsze gdzieś niedaleko, mówię wam. Może być nawet na środku, na dole. O, jak widzicie, musimy znaleźć coś takiego. I teraz, widzowie, trochę matematyki, ale nie bójcie się, nie, nie będzie to żadne zadanie matematyczne, po prostu tutaj musicie dopasować te cyferki tak, te trzy, żeby wyszła wam suma, czyli w tym przy-, przypadku trzydzieści trzy, ale najlepiej dać te wszystkie kreski pionowo, to zawsze wam wyjdzie. Czyli jeden, tak, tak. No akurat w tym przypadku nie wyszło, bo się pospieszyłem. Dobra, może być tak. Może być tak. A jak wam nie wychodzi za długo, to najlepiej sobie wyjść i zacząć od nowa. Tutaj już się nam nic nie stanie. Tutaj już się nam nic nie stanie. Dobra, musi być dwadzieścia trzy, czyli wybierzemy tak. siedem.
Tu coś mamy za dużo, widzowie, coś się tu pierdzieli. No kurde, to się nie nagrywa chyba nawet. No patrzcie, jakie uparte. A nie, dobrze, nagrywa się, tylko mi już czas nie pokazuje. Dobrze, dobrze. dziewięćdziesiąt sześć. Dobra, my robimy to tak. Ty no widzowie, na nagranie nie chce wyjść, nie? Uparty coś jakiś dzisiaj, sorry za zamułę. O, widzowie, teraz wyjdzie. No mówię, najlepiej, żebyście dali te wszystkie pionowo, to wam wyjdzie. Dobra. I teraz robimy zwiadzik.
I have connection. You can use it with the app on your phone. Now, what do we have here? Check the vault.
I teraz na co zwracać uwagę. Yy, idziemy, po, idziemy do sejfu, ale do sejfu, czy po prostu do piwnicy, gdzie będzie główny cel. Może wam wypaść, yy, może wam wypaść tak. Oblig-, obligacje to jest takie średnie, diament to jest najlepsze, tequila to jest najgorsze, yy, no i jak jest, yy, premia jakby taka czwartkowa, yy, w czwartek, yy, się zmieniłem tę premię, to może wam wypaść Pantera, która jest zdecydowanie najlepsza, ale to tylko jak jest ten event na nią.
Nothing here. Try another feed.
Yy, w trakcie zmieniania się, yy, tam premii i promocji w czwartek.
E, cytując klasyka, pozdro dla kumatych, o kurwa, mamy przejebane wszyscy. Tequila drugi dzień z rzędu. Ja pierdolę.
Oh, do you see there? In the display case.
O, o, no jest się z czego cieszyć.
Bottle of Sinsemito.
Ale to jeszcze nie koniec, bo są cele dodatkowe, takie jak złoto, pieniądze czy obrazy.
Antique tequila. So strong you wake up next day with Mexican accent. Diamond encrusted edition too.
I tutaj mamy jedno złoto.
This will fetch us the price we need.
Czy będzie drugie w jednym pokoju? Otóż nie będzie.
Gold. Now this is worth noting down. Hmm. Getting through the case will be a challenge. Use the wrong tool and you destroy what is inside. I will do some research. Ah, fine art.
I czasami może się zdarzyć tak, yy, że obraz będzie, yy, że obraz, yy, ja słyszałem za pierwszym podejściem, o, kolejne złoto, zajebiście, że obrazy mogą być czasami więcej warte niż wszystko inne, ale na ogół obrazy są najgorsze.
Excellent for money laundering. I will mark location. Heading to planning screen.
Najbardziej polecam brać złoto.
Hard cash? Always welcome.
Na drugim miejscu pieniądze.
I will mark location.
Obraz się bierze tylko wtedy, jeżeli już jeszcze macie dużo miejsca w torbie, a wszystko zebraliście.
Remember, you are not a pack mule.
Na przykład jak robicie to w cztery, trzy, cztery osoby,
There is only so much you can carry. You want more? Bring friends.
to obraz to jest taki, jak to się mówi, zapychacz. O, kolejne złoto, czyli
Location noted.
czyli już trzecie złoto, ja jeżeli dobrze liczę, jeden obraz, jedna kasa. Yy, druga kasa. I to by było na tyle. Nie, trzecia kasa.
That's on your planning screen now.
I to by było na tyle. Wychodzimy. I teraz pomyślicie, o nie, trzeba znowu tą całą drogę wracać. Otóż nie, bo pamiętacie, jak wam mówiłem, że jak was złapią ochroniarze, to po prostu zaczniecie od początku, czyli od lotniska, tam gdzie ja byłem, jak ten filmik dla was zaczynałem. I teraz po prostu dajemy się im złapać i oni nas tam po prostu wrzucą. I to będzie swego rodzaju teleport. Tutaj, jeżeli chcemy, to jeżeli wam się chce, to możecie po tej wyspie pochodzić, bo tutaj są jeszcze różne, że tak powiem, yy, yy, potrzebne rzeczy do innych podejść. Typu, nie wiem, strój strażnika, że na napadzie możecie sobie chodzić po tej wyspie jako strażnicy i nic wam nie zrobią, bo na przykład kokainę możecie zebrać, ale to jeżeli ten napad robicie w pojedynkę, bo tak też można. Ale akurat w tym przypadku najlepiej jest dać się złapać, żeby całej tej drogi nie wracać. Oni nas wrócą na lotnisko i po prostu kierujemy się do Los Santos i zaczynamy przygotowania, które może wam pokażę kiedyś na live'ie, ale nie teraz. Halo, zgubiłem się, panie ochroniarzu.
You're
Proszę mnie wyrzucić do lotniska, bo się zgubiłem. Proszę, proszę, proszę. Dobra, bo no. Miałem przeaktorzyć. No, dziękuję za podrzucenie. Dziękuję bardzo. Ochroniarzom dziękuję za podrzucenie, a wam za obejrzenie tego poradnika. Jeżeli wam się podobało, pomimo drobnego nieogarza na koniec, zostawcie suba, łapkę w górę oraz komentarz. Trzymajcie się, na razie, do następnego, siemanko.